I tak to się kończy. Jak poczuje się Maharadża, gdy dowie się, że jego jedyna córka została zamordowana przez syna jego wroga. Mogłem być nieśmiertelny.
A więc to prawda. On był zdrajcą.
Weź to. Zwróć do skarbca swojego ojca i strzeż dobrze.
Powinnam ci podziękować. Ale dlaczego wymyśliłeś tę fantastyczną opowieść? Masz mnie za dziecko, które uwierzy w takie bzdury? Powiedziałam, że powinnam ci podziękować, ale na zbyt wiele sobie pozwalasz. Myśliłeś tę fantastyczną opowieść. Masz mnie za dziecko, które uwierzy w takie bzdury?
Masz rację. To była tylko opowieść.
Czekaj. Nawet nie znam twojego imienia.
Po prostu mów mi Kakolukiem.